Jacek Wolnarek, witam Państwa. Zaczynamy pierwsze majowe informacje. Uniwersytet Śląski wspiera akcję Okulary dla Afryki. Do 20 maja w rektoracie oraz m.in. na Wydziale Nauk Społecznych, Matematyki, Fizyki i Chemii, a także na Wydziale Prawa i Administracji zbierane będą okulary przeciwsłoneczne oraz stare okulary korekcyjne. Zostaną one przekazane Fundacji Okuliści dla Afryki i przekazane mieszkańcom m.in. Etiopii, Ghany, Kamerunu czy Ugandy. Większość lekarzy działających w fundacji pracuje na co dzień w śląskich szpitalach. W czwartek gościem Wydziału Filologicznego w Sosnowcu będzie ambasador Słowenii w Polsce Robert Krmelj. Wizyta związana jest z obchodami Dni Kultury Słoweńskiej odbywającymi się w ramach festiwalu w samo południe. W programie wizyty przewidziano prezentację działalności Forum Kultur Słowiańskich oraz spotkanie ze studentami słowenistyki i kroatystyki. 7 maja będzie dniem rozmów na temat bezpieczeństwa. W rektoracie UŚ od 12 odbędzie się debata społeczna pod tytułem Porozmawiajmy o bezpieczeństwie. Młodzi mają głos. Spotkanie ma na celu wymianę poglądów na temat bezpieczeństwa studentów w rozmowach z komendantem wojewódzkim policji, nadinspektorem Jarosławem Szymczykiem. W czasie debaty gośćmi rektoratu będą także specjaliści z Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Serdecznie polecamy. Uniwersytet Śląski rozpoczyna nową akcję Maturzysto, nie wpadniesz w maliny, mamy na szczęście koniczyny. Jest ona adresowana do tegorocznych maturzystów. Podczas zaczynających się matur przed liceami imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie, generała Stanisława Maczka i Adama Mickiewicza w Katowicach zagości usiołek. Będzie on rozdawał abiturientom czterolistną koniczynę, mającą przynieść szczęście na egzaminie dojrzałości. Cała społeczność akademicka trzyma za Was mocno kciuki. Kończymy nasz serwis. Dziękuję za uwagę i polecam UŚ TV. Do zobaczenia za tydzień.